Utrzymanie podporu, nogi dość szeroko, głowa wzdłuż tułowia. Tak jak wyżej i staramy się przyciągać kolano, nie robimy tego jak najszybciej. Krótkie wejścia dość dynamiczne w górę, pracujemy biodrem, nie kolanami. Zwykły przysiad, pilnujemy tego rozstawienia kolan na zewnątrz i nie pchamy kolan do przodu. Kopnięcia, lewa ręka, prawa noga pracuje, a potem na przemian druga, prawa, lewa. Staramy się to robić naprzemiennie. Możemy się kołysać, ale nie za bardzo. Przy tym ruchu noga, która, na której stoimy, lekko ugięta. Krótkie ruchy nie, nie muszą być mega dynamiczne. I tutaj, tak jak uczyliśmy się boksować, zwracamy uwagę na tą nogę, czyli jeśli uderzamy prawą ręką na prawą nogę, żeby ładnie ją dokręcać, jak widać na filmiku. Potem zmieniamy na lewą i lewa tak samo, z dokręceniem. Kopnięcia, wszystko na przedramionach i pilnujemy tego, żeby doprostować nogę i żeby kopnięcie było tak zrobione, żeby nasz tułów się nie ruszał. Sama noga i pośladek pracuje. Ustawiamy ręce tak, jak nam jest wygodnie i unosimy bioderka, unosząc też delikatnie chociaż nogi. Pies głową w dół na ugiętych nogach. Zwracamy uwagę na to, że wpychając klatkę, praktycznie chcemy ją położyć na kolanach. Lewa ręka, prawa noga, prawa, lewa. I tu zwracamy uwagę na to, żeby tułów nie pracował za mocno. Staramy się ustawić stabilny ruch i lepiej zwolnić tutaj niż przyspieszać.